Hej, hej, witam wszystkich, jestem Ikari. Zapraszam Was na kontrę. Runda siódma, hangar. Tutaj na początku te przeszkody nie są zbyt trudne, więc idę do przodu, bez zatrzymywania się. Gościu z działkiem i kilku terrorystów. Szybko się z nimi rozprawiam i idę dalej. Tutaj przestudiuję sobie dobrze sytuację. Patrzę, co oni chcą robić. Okej, wkraczamy do akcji. Będzie zadyma. Tutaj powoli do przodu, bo te ściany mi się wysuwają spod ziemi. Kroczek po kroczku. Tutaj jest troszeczkę trudniej, ale powoli, powoli radę dam. Dobra, zeskakuję na dół. Tutaj nie wyskoczę. Muszę wskoczyć najpierw ten wózek. Podjechać sobie. Teraz mogę wziąć B. B oznacza nieśmiertelność. Oczywiście jest to nieśmiertelność okresowa, więc biegnę jak najszybciej do przodu. No to idziemy do przodu. Przeskoczymy sobie ten wózek. Tutaj mam terrorystów, to ich kropnę. Snajpera też. Tutaj jest daleko, nie przeskoczę. No to na wózek i z wózka na drugą stronę. Ok, czekamy. Idziemy. Znowu czekamy. I do przodu. Już. Jeszcze nie. Jeszcze nie. I rura. Od razu sobie gościa ściągnę. I czekamy. Tutaj jeszcze jeden gościu mi wyskoczył. Teraz. Ok, udało się. Tutaj trzeba uważać na te ściany. I do przodu. Tutaj trzeba wyczuć rytm i przez cały czas strzelać. Tutaj szybko na ziemię. I wszystkich ładnie powykańczać. Ponieważ powoli, powoli zbliżamy się do ostatniej walki z bossem. Oczywiście z bossem w tej rundzie. Przez cały czas zapisuję, bo sam nie wiem, co się teraz będzie działo. Ok, i zaczynamy. Tutaj ładujemy przez cały czas w te drzwi, z których wychodzą co jakiś czas terroryści. I trzeba uważać tutaj bardzo na te pociski, które zostają wystrzeliwane przez te działa z dołu. Zadyma na całego. Na koniec fajerwerki i przechodzimy dalej.
Runda ósma. Legowisko kosmitów. Okej, i jesteśmy. Czuję się tutaj, jakbym był w jakimś wielkim organizmie. Nie jest tutaj ani miło, ani sympatycznie, ani przytulnie. Coś tutaj na mnie leci. Zestrzelimy go i idziemy dalej. No nic, mam tutaj jakiegoś mini-bossa. Trzeba go rozwalić, żeby przejść dalej. Uważać na te rzeczy, które wypuszcza z paszczy. Trzeba je tu rozwalać, ponieważ za nami podążają. Okej, idziemy dalej. Tutaj przeskakujemy i rozwalamy te organizmy, które do nas wypluwają te rzeczy. Białe kulki, czy nie wiem jak to nazywać. Tutaj powoli sobie je rozwalę, ponieważ tam się nie chcę pchać, bo nie wiem, co tam będzie. Spoko, dostałem nowe życie. I idziemy dalej. No nic, tutaj się położę i będę strzelał, żeby zniszczyć te organizmy. Powoli, powoli, pojedynczo się uda. Idziemy do przodu. Przedzieramy się przez kolejne masy potworów, kosmitów i terrorystów. Tutaj jest lekka zadyma, ale jakoś sobie ją opanuję. Uciekam tutaj na lewo i strzelam gdzie popadnie. Okej, zostały tylko te dwa po prawej, więc sytuacja już prawie jest opanowana. No nic, teraz tutaj trzeba tylko przeskoczyć. Zapiszę sobie i jeszcze raz. Tutaj już idziemy na kamikadze, albo lepiej nie. Save'ik i do przodu. Te dwa sobie rozwalę taktycznie, nie zbliżając się zbytnio do nich. Tutaj powoli, powoli do przodu i zbliżamy się do walki. Save i do dzieła. Ustawiłem się w bardzo dobrym miejscu. Mam broń, która coś tam trafia. Dostałem nowe życie. I muszę tylko w odpowiednim momencie podskakiwać. Jak wszystko dobrze pójdzie, to zaraz zakończymy. Strzelamy i skaczemy, strzelamy i skaczemy, strzelamy i obserwujemy.
Okej, i po sprawie. Zatem, jak widzieliśmy, wyspa została zniszczona, a ja odleciałem śmigłowcem. No to to już jest koniec naszej przygody. Mi było bardzo miło nagrać i pokazać wam tą grę. Jest to gra, którą przeszedłem wiele razy z wieloma przyjaciółmi, tak więc wzbudza we mnie wiele wspomnień z przeszłości, z młodości i tak dalej, i tak dalej. Ja jestem Ikari. Mam nadzieję, że kiedyś ktoś to obejrzy i łapkę do góry da. Ja nie mam zbyt dużo czasu, ale od czasu do czasu będę się starał coś nagrać. Nie jestem zbyt dobry w te klocki i z góry przepraszam za wszystkie moje błędy i chyba powiedziałem już wszystko. Zatem do usłyszenia w następnym materiale. Zostawiam was tutaj samych z napisami. Papa, do usłyszenia.